A dzisiaj Ruch Chorzów debiutuje na giełdzie. Niedawno młodzi piłkarze Ruchu zostali mistrzami jesieni młodej ekstraklasy. A jak pan widzi ich przyszłość w 2012 roku? Czy jest szansa, że jakiś piłkarz z Ruchu Chorzów będzie grał w reprezentacji na boiskach, czy to w Polsce, czy na Ukrainie?
Tak naprawdę ja myślę, że to oni tak najbardziej zadają sobie to pytanie. Myślę, że to jest marzeniem każdego młodego człowieka uprawiającego piłkę nożną, żeby grać w koszulce z orłem na piersiach. Fajnie, cieszymy się, bo podstawowym zadaniem młodej ekstraklasy jest szkolić. Jeżeli do tego dochodzą jeszcze wyniki, to ta satysfakcja jest podwójna. Nasze założenie jest takie, żeby z tej młodej ekstraklasy, z tej młodej kadry i z juniorów jak najwięcej osób trafiało do pierwszego zespołu, tak jak pan zapytał, żeby jak najwięcej z tych osób kiedyś w przyszłości ubrało koszulkę reprezentacyjną.
Serdecznie dziękuję i no gratulujemy mistrzostwa w tym roku. Przynajmniej jesieni.
Ja powiem tak, właśnie. <laughs> Oby trzymali tak dalej i przede wszystkim, żeby się rozwijali, bo to jest dla nich najważniejsze.
Jeszcze raz dziękujemy i powodzenia.
Dziękuję.